Witam Was ponownie z Parku Morskie Oko. Ciągle chłodno. No widzicie tutaj, ktoś by powiedział, czy to rzeczywiście jest ćwiczenie qigongu, bo tak stoją dwie panie i się bujają. A jednak jest to naprawdę qigong. Nie wiem, czy zauważacie, ale po pierwsze jest ruch góra-dół, góra-dół. Prawda, pracują tutaj nogi. Z drugiej strony, jak mamy ręce przed sobą, to wtedy zaciskamy palce. I również w tym samym czasie zaciskamy, staramy się zacisnąć palce również u stóp, tak jakbyśmy tam trochę drapali ziemię właśnie palcami. No tu jesteśmy w butach, tego nie widać. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ w końcu palców, zarówno rąk, jak i nóg, znajdują się zakończenia poszczególnych meridianów. Na przykład w dłoni mamy to kciuk, jest to meridian płuc, potem mamy jelito grube, potem mamy osierdzie, potem mamy potrójny ogrzewacz i na końcu mamy serce i jelito cienkie w małym palcu. I zaciskając tak i poruszając się, my aktywizujemy całe meridiany. Jednocześnie całe ciało pracuje. Ważne jest, żeby to w pionie był ten cały ruch, prawda? Możemy mieć też pewną tutaj dynamikę. Dobrze jest to robić przez 10, 15 i więcej minut. Ja muszę powiedzieć, że to ćwiczenie, jak się kiedyś zapytałem mojego mistrza Li, które ćwiczenie poleciłby mojej mamie, która już wtedy miała ponad 85 lat, powiedział właśnie to, jego babcia podobno to robiła. Także jest to świetne ćwiczenie, bardzo proste, ale z drugiej strony jednak wymagające pewnego typu i koncentracji, zrobienia tego dobrze z oddechem. No tak jak qigong, czyli właściwy ruch, właściwy oddech i właściwa koncentracja. Także dziękuję Wam w imieniu studia i Fundacji Dantian.